Cześć! Witaj w kolejnym podsumowaniu moich lumpeksowych znalezisk. Tym razem niestety z 2 tygodni, bo w poprzednim tygodniu wpadła tylko jedna rzecz, a nagrywać cały film dla Was, aby pokazać jedną rzecz, kompletnie bez sensu. Pokażę też to, co obiecałam, czyli w jakimś stopniu jak wygląda moja szafa. Oraz dwie stylówki z 2 dni, czyli z środy i z czwartku. Jeżeli jesteś ciekawy, co udało mi się znaleźć i ciekawią Cię może te inne rzeczy, to co? Zapraszam do oglądania. Zacznę więc może od chustek. Tak chyba będzie jakoś prościej, bo resztę rzeczy mam po prostu za sobą na wieszaku. Nie, nie ma ich aż tyle, gdzieś tam po prostu wiszą. Chustki są 3. Pierwsza z nich to taki fioletowy, ręcznie rolowany no name w torebeczki. Jedynie ma metkę, że jest jedwabny i na tym się kończy jakakolwiek wiedza na ten temat. Myślę, że miała po prostu udawać może Hermès w torebki. Nawet nie wiem, czy był taki model, albo Gucci. Nie mam pojęcia, ale po prostu jest ładna i ma ciekawe kolory. Jeżeli się przyjrzeć, po prostu widać, że gdzieniegdzie farba puściła i tak się fajnie, moim zdaniem, utworzył gradient taki. Może tylko mi się wydaje, że fajnie. Już pokazuję Ci, jak wygląda z bliska. Kolejna to taka prosta i stonowana Giorgio Armani Collezioni. Niestety jest brudna, ale kiedy dotykam te plamy, wydaje mi się, że one są takie na zewnątrz, więc może w pralni sobie z tym poradzą. Czyszczenie chustki to jest naprawdę jakaś śmieszna kwota, 10 czy 15 zł, więc warto zaryzykować, bo chustka kosztowała 3 plus 15 pralnia, są to niecałe dwie dyszki, a chustka moim zdaniem jest bardzo ładna. Taka stonowana, można ją wykorzystać do na pewno wielu stylizacji. Już pokazuję Ci z bliska te plamy i w ogóle całą chustkę.
Ostatnia, a zarazem najciekawsza chusta to z zeszłego tygodnia właśnie ta jedna rzecz. Vintage Gucci. W ciekawych kolorach. Moim zdaniem jest bardzo ładna, już pomijając firmę, bo to naprawdę nie ma znaczenia. Jest ręcznie rolowana i w 100% jedwabna, bardzo gruba. I nie ma kompletnie żadnych wad, jakby nikt jej nigdy nie ubrał. Zachowała się również metka, co jak już kiedyś mówiłam, jest dosyć rzadkie, jeżeli chodzi o chustki. Więc już pokazuję Ci z bliska. Wszystkie trzy chusty kosztowały razem 9 zł z grośkiem. Kolejną rzeczą z tego tygodnia jest taka koszula. Żadna firmowa, a tak naprawdę nawet nie wiem, ponieważ ma wyciętą metkę, została tylko ta ze składem. Jest ona bawełniana. Kupiłam ją z myślą o tej jedwabnej spódnicy Diora czarnej. Uważam, że czerni biel to ponadczasowy zestaw, a tak naprawdę nie miałam jej z czym nosić, więc przyda się na pewno. I ona kosztowała mnie 15 zł. Następna rzecz to taka bluzka z długim rękawem Comme des Garçons z linii Play. Niestety ma małą wadę pod postacią dziurki, po prostu ktoś ją szarpnął przy metce, albo przy wieszaniu na wieszak, albo przy ściąganiu z siebie. Poza tym raczej nic jej nie dolega, potrzebuje tylko prania. Bardzo lubię tą linię ze względu na te haftowane serduszka. I ona kosztowała z wagi 8 zł. I już pokazuję Ci z bliska szczegóły.
Kolejna rzecz to taka transparentna panterka Dolce Gabbana z linii Underwear. Po prostu jest to taka linia bieliźniana, piżamowa może. Jest mi trochę za duża, ale dzięki temu mogę ją ubrać w taki fajny sposób, jakby to była bluzka hiszpanka albo opadająca na jedno ramię. I jest w mega dobrym stanie, naprawdę nie dolega jej kompletnie nic. Więc już pokazuję Ci ją z bliska. A kosztowała około 6 zł z wagi, dokładnie nie pamiętam. Albo niecałe 6, albo niecałe 7 zł. I kolejna panterka, również Dolce Gabbana, również z linii Underwear. Tym razem na naramkach i nie jest prześwitująca. Ktoś mi ją oddał w lumpie, najwidoczniej stwierdził, że jej nie potrzebuje. Dzięki, Julka. I tak jak tamta, jest w świetnym stanie. I chyba jest to już moja piąta bluzka z tej linii w szafie. Tak naprawdę wcale w nich nie chodzę, używam ich raczej po prostu jako piżama, więc nie wiem, czy ta posłuży mi do czegoś innego. I ta z wagi kosztowała niecałe 5 zł, chyba 4,30 albo 4,50, nie pamiętam dokładnie. I już pokazuję Ci ją z bliska. Kolejna rzecz, chyba taka, która mi się najbardziej spodobała wyglądowo, wizualnie w tym tygodniu, to taka piękna suknia, tak zwana sleepy dress, sleep dress. Chodzi o to, że przypomina koszulę nocną. Jest marki Twinset, ale kompletnie nie miało to dla mnie żadnego znaczenia, jakiej jest firmy, ponieważ spodobała mi się strasznie to, jak wygląda oraz to, że tak naprawdę jest to sukienka, a pod spodem jest dodatkowo halka. W zasadzie, jeżeli ktoś ma odwagę, może nosić każdą z tych rzeczy osobno, jednak sama sukienka jest mocno transparentna, halka mniej, ale również. Dopiero w zestawie jakby tracą tą transparentność, ale nadal są lekkie i wyglądają super. Z wagi zapłaciłam za ten komplet 23 zł i już na drugi dzień musiałam w tym wyjść, więc możesz zobaczyć, jak prezentowała się na mnie teraz.
I ostatnia rzecz z tego tygodnia. Sukienka z linii Red Valentino. Znalazłam identyczną na stronie, już wyprzedaną, kosztowała 570 euro. Jako nowa, moja kosztowała całe 15 zł. Tak, 15. Stan jest idealny, jej jedynym minusem jest to, że jest w całości z poliestru. Ma ogromny plus. Ma kieszenie. Uwielbiam rzeczy z kieszeniami. No moim zdaniem jest po prostu przepiękna. I tak samo jak z poprzednią sukienką. Wczoraj kupiona, dzisiaj ubrana. No po prostu była to rzecz, która skradła moje serce. Jest dla mnie wyjątkowa, ponieważ dziś mam imieniny, więc stwierdziłam, że Lumpeks dał mi prezent imieninowy. Więc już pokazuję Ci z bliska, jak wygląda, a gdzieś tam też wrzucę krótki film albo fotkę z tego, jak miałam ją na sobie i jak się prezentowała z innymi dodatkami z lumpeksu. Tak jak mówiłam na początku, nie mam żadnego przeglądu szafy, bo tak w zasadzie nie wiem, jak miałabym to nagrać. Poza tym większość rzeczy już Wam pokazałam w innych filmach. I wszystko, co kupuję na bieżąco, też Wam pokazuję. Więc no, nagrywanie całej szafy od nowa nie ma sensu. Tymczasem zakupiłam sobie taki stojak, 30 wieszaków, upchnęłam je tutaj. Już pokazuję Wam proces, jak to powstawało i jak to wygląda tak naprawdę teraz.
A propos pomysłu na pokazywanie szafy, to na razie zainwestowałam w taki stojak. Tu jedna torebka Coach, tu pasek Celine i torebka Louis Vuitton, chyba najważniejsza jednak. Wszystkie te rzeczy już pokazywałam, to nie jest nic nowego, więc nie będę tego wszystkiego ściągać i pokazywać jeszcze raz. Gucci, Tom Ford, jedwabna Kenzo, jedne Burberry, drugie Burberry, Yves Saint Laurent, kamizelka z ptasich piór i pod spodem sukienka Acne, bluzka Missoni, bluzka Burberry, fejowa koszulka Chanel, tak zwany ładnie bootleg, Coca-Cola z 84, Isabel Marant, Alexander McQueen, Chanel, Yves Saint Laurent, Valentino, Sonia Rykiel. Po prostu tutaj powiesiłam takie nie za ciężkie rzeczy, bo jednak płaszcze i kurtki zostały na razie w szafie, bo nie chciałam, żeby ten tani wieszak się po prostu zarwał. No takie moje, uważam, najciekawsze znaleziska. Marc Cain, Gucci i Christian Dior, APC. Tutaj zwykła sieciowa, ale po prostu jak wisi na wieszaku wygląda lepiej, bo jak leży w szafie robi się zaraz wyżygana. Vintage Gucci, kolejne Yves Saint Laurent, jeszcze jedno Yves Saint Laurent, Balenciaga, ta najładniejsza moim zdaniem, komplet Celine, Pinko, jedwabna Diane von Furstenberg, jedwabna Etro, jedwabna Madeleine, ciekawa Versace, chyba jej nie pokazywałam, wydaje mi się, z pięknymi logowanymi guzikami. Isabel Marant, Day, taka dłuższa koszula, noszę ją jako sukienkę. I kolejny Yves Saint Laurent. No i tu już są te ostatnie znaleziska. Pod spodem jest kilka par butów. Manolo, Dior, Gucci, Gucci, Yves Saint Laurent, Louis Vuitton i koteczek. Piękny koteczek. Pod monsterą sobie leży. Tak, wiem, nie mam kontaktu, ponieważ to nadal jest ten pokój, który jest w trakcie remontu. No i teraz wpadł kolejny pomysł na jakieś ciekawsze ułożenie chustek. Teraz czas na chusty. Zaraz Wam pokażę. Zainwestowałam w taki plastikowy pojemnik, ale teraz jak na to patrzę, to wydaje mi się, że te chusty i tak się tam nie zmieszczą i zostaną w tych kartonach, w których były. Albo przynajmniej jakaś część na pewno. Więc zobacz proces układania tego.
Nie wiem, czy uda mi się to, ale te dwa kartony spróbuję jakoś ładnie ułożyć w takim fajnym, zamykanym plastiku. Wtedy nie będą się kurzyły i raczej nie będą się niszczyć. Dotarł do nas nawet piesek. Więc zaraz nastąpi próba poukładania tego w jakiś logiczny sposób. I co? To już by było na tyle. Jeżeli uważasz, że warto, zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz pod spodem, co Tobie udało się znaleźć w tym tygodniu lub poprzednim oraz co myślisz na temat tego stojaka. Co myślisz o tych chustach upchniętych w tym plastikowym pojemniku? Chyba potrzebuję jeszcze po prostu jeden. I co? To by było na tyle. Do zobaczenia.